Ostatnio wróciłam do słów z Księgi Mądrości o tym, że prawdziwe poznanie nie przychodzi samo. Trzeba go pragnąć, szukać i uczyć się rozpoznawać wolę, która jest większa od naszej. Coś w tobie wie, że może być więcej, więcej głębi, więcej jasności, więcej prawdy pod powierzchnią hałasu. Zbudowałeś swoje sukcesy na kompetencji i wysiłku. Ale ostatnio odpowiedzi, które kiedyś działały, już nie wystarczają. To nie porażka, to zaproszenie. Mądrość zaczyna się wtedy, gdy przestajemy szukać szybkich rozwiązań, a zaczynamy słuchać tego, co prawdziwe. To wymaga odwagi, by zakwestionować własne motywy, zatrzymać się w niepewności, wybrać spójność zamiast aprobaty. W tym miejscu przywództwo i coaching dojrzewają. Z działania w obecność, z kontroli w klarowność. Pracuję z liderami i coachami, którzy chcą prowadzić z tego głębszego miejsca, gdzie decyzje płyną z integralności, nie z presji. Jeśli tego właśnie szukasz, napisz do mnie i zobaczymy, jak mogłaby wyglądać Twoja droga.